Już.
Poznajcie Groszka. Jest małym, zielonym, wesołym ludkiem. Wstaje wcześnie rano. Zastanawiacie się dlaczego.
Muszą być, są zaparkowane samochody.
Pewna pani kiedyś mi opowiedziała, jak kota czarnego spotkała. Żalił jej się ten czarny kot, że kto go zobaczy, ucieka przez płot.
Harry popędził do sypialni chłopców, by wyciągnąć z kufra pelerynę niewidkę i mapę Huncwotów.
Czyńcie wać panowie, co żywo pragniecie, ja wyroku nie cofam.
Taki okrzyk obudził mnie po nocy spędzonej w wehikule nad jeziorem.
Już mi nie w smaku okruszynki dobierają się do szynki. Serek żółty trą na tarce. Mają czas na mysze tarce.
Na tapczanie siedzi leń.
Kra, kra, kradzież, domyślali się poddani.
W tym samym czasie pani Agata spojrzała na zegar.
Dla ucznia tego wielkiego.
Jak się masz, szczurze? Zapytał kret. Chciałbyś się może przeprowadzić na tę stronę? Proszę ładnie się wpisywać, lecz karteczek nie wyrywać.
List otrzymałem wczoraj. Nie jestem tu dla przyjemności.
Co to się stało nagle z jej twarzą?
Przystaję obok drzewa i gapię się na ścieżkę przez długą chwilę. Tego roku jesień zaczęła się bardzo wcześnie i jej początek wcale nie był złoty.
Długo patrzyli na klucz.
Dlatego on nigdy się nie dowie, jak bardzo go kocham. Wcale nie dlatego, Nelly, że jest przystojny, ale dlatego, że jest bardziej mną niż sobą. Nasze dusze są jednakowe, niezależnie od tego, co w nich tkwi.
Był grudniowy wieczór, ostatni dzień starego roku.
Czy on jest zrobiony z błota?
Znowu jak bomba wpadliśmy między tańczących i doskoczyliśmy do naszych samochodów.
Nie o tym właściwie chciałem powiedzieć.
Każdy niech kryje się oddzielnie w krzakach malin i za drzewami.
Pan Smugas na mowę tamtamu. To rzeczywiście daje wiele do myślenia, powiedział Tomek.
Bilbo odkrył wkrótce, iż biega w kółko. Tak mu się przynajmniej zdawało, krzycząc raz po raz. Dori, Nori, Ori, Ojnie, Glojni, Fili, Kili, Bomburze, Bifurze, Bofurze, Dwalinie, Balinie, Tori, Dębowa Tarczo. Podczas gdy jego niewidoczni towarzysze robili to samo wszędzie wokół.
Pewnego razu Zgubiły się w gęstwinie drzew się Paś miał dziewięć wagonów. Tymczasem zapadł zmrok.
Koźlęta ucieszyły się, że mogą się bawić, ile tylko chcą.
Serce ustało, pierś już lodowata, ścisnęły się usta i oczy zawarły. Na świecie jeszcze, lecz już nie dla świata. Cóż to za człowiek? Umarły.
Tymczasem kochać to nie tylko dawać, ale i przyjmować.
Mamusiu.
Mulan postanowiła za wszelką cenę ochronić ojca i wyruszyła, by zamiast niego wystąpić w szeregi cesarskiej armii.